Cześć moi kochani, dziś wam witam na kanale Mega Świat Chomika. Sorry, że jest tak ciemno, no sorka, ale dziś właśnie zobaczycie i to będą takie jedne sprawy. Jak wasz chomik wszystko gryzie, na przykład sznurki czy coś takiego, to mam na to sposób. Po prostu musicie go oduczyć, bo mój właśnie też gryzie. No i musicie go właśnie oduczyć tej reakcji, tej jakiejś ten. No na przykład, że powiecie na przykład, powiecie, no nie wiem, na przykład wymęczycie go, dajmy na to od 13 do tej 15, a potem no już nie będzie takich problemów. No. A i na początku chciałabym wam powiedzieć, że to jest taki ultra krótki filmik. Tak. Ultra. No i dzięki temu chciałabym wam powiedzieć jeszcze jedną ostateczną rzecz. Tak. Dawajcie mi w komentarzach, jakie wasze chomiki mają na imię lub inne wasze zwierzaki. Może powiem je w innym filmiku właśnie, które te imiona nie będą się powtarzać. No. Dobra. To jeszcze troszkę sobie czekajcie. Gadamy i kończę, ale no już nie mam czasu, więc wam się film podoba, dajcie łapkę w górę. <clears throat> Piszcie komentarze, subskrybujcie kanał, no i w ogóle coś z tych rzeczy, jak zawsze. To pa!